Cześć towarzysze! Dzisiaj gramy w CS, ale pierwszy raz od dawna, więc bez przeciągania zaczynamy jeszcze szybki trening. No i teraz czas na drugie. A więc jesteśmy w pierwszej gierce. No jeszcze nie. Ale teraz już tak.
Привет.
Privet! CS. Pięknie. My loading screen is...
Да, заткни, да поехали.
Ej, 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 wy to widzicie?
Играть будешь?
Ej, loading screen, loading screen.
Go.
Sorry, I'm exit.
You from?
I'm leave to 1 minute. Wy to widzieliście. Sorka za mój angielski, jestem fatalny. Jeden zdjęty. Biorę AK. Uuu, <laughs> pierwszej taka dobra. Nie, ja sobie dzisiaj pogram z kałaszka. Miałem mu dropnąć, ale coś czuję, że ja dzisiaj muszę pograć z kałaszkiem. Uuu, wystrzelał ich. Good job.
Słychać mnie?
From, ёбаный в рот.
Sorry. Kurczę, nawet nie wiem, co on kurwa powiedział. Chyba, że jestem jebany. Jest taka marka tych poszewek jebane. Jakby tych pościeli, o. Mogę gdzieś wkleić tutaj. Muszę się podrapać. Muszę sobie chyba w końcu kosę kupić. Maj. A teraz wam pokażę trika. A nie można podnieść, naprawili to. Aj, była aktualizacja. No to widać, że cały czas pracują nad tym. Oj, widzicie ten znacznik? Wy widzieliście to? Dodali skrzydła i ja o tym nie wiedziałem, zaciula. Ja dosłownie dzisiaj wchodzę w CS-a i se gram. Ja o tym nie wiedziałem, że oni dodali skrzydła. Jeżeli wiedzieliście o tym, to zostawcie lajka. Jeżeli nie wiedzieliście, to też zostawcie. Skrzydła dodali, ja nie mogę. Ale będzie zabawa. Bo jeszcze teraz No kurde, zeszło mi. Ach, ale i tak. Na razie idzie nam dobrze. Okay, bierzemy to, biorę emeczkę. Pochwalę się wam moim obdartusem. Obdarty, ale swój. Mogę sobie w sumie inny kupić. Jest jeszcze jeden inny taki ładny. Ale kałaszkiem wam się muszę też pochwalić. Kurczę, mogłem nie wychylać. O Boże! O kurde, jak ja tu trafiłem? Ja nie mam pojęcia.
O, już był taki stresik. Thanks. A, nie zaplantowałem. No i teraz musi być piękne obczajenie mojego nowego kałaszka. Wiem, że trochę krzywy, ale takie było założenie, że był krzywy. Żeby opadał. Letko. Na rękę. Ojej, to ja wychodzę. To było dość ryzykowne. Ale ja już dobijam. Okej, nieźle idzie nam jak na razie. <laughs> Rzucam. O Boże, ale ze mnie debil. Okej, idziemy. Ale to już ja ugrałem. <laughs> No, tylko dwoma fragami mnie wyprzedza, więc to nie jest tak dużo.
Green, please. Higher, higher, higher.
A on to chce sam. Co to miało być? Co to miało być? O! Sreberko. Oj tralala. Uuu, my ding ding dong.